Nasza Ziemia widziana z kosmosu nazywana jest błękitną planetą, a to przez oceany, które są w tym kolorze. Cotygodniowy niedzielny cykl ekopogadanek o oceanach nazwaliśmy Świat na Błękitnym Szlaku.
Witam wszystkich z indonezyjskiej wyspy Bali, gdzie mieszkam od kilkunastu lat. Nazywam się Piotr Gąsiorowski, jestem zawodowym płetwonurkiem i instruktorem nurkowania. Jesteśmy w tej chwili w miejscowości Candidasa nad samym morzem, gdzie mamy tutaj zarówno centrum nurkowe Dragon Dive, jak i nasz hotel Relax. W tej chwili widzicie Państwo od południa wyspy Bali Ocean Indyjski. Od północy mamy Morze Balijskie. Będziemy prowadzili pogadanki, ekopogadanki o oceanach, ale też będziemy przede wszystkim dla Państwa nagrywali filmy, na których to filmach będziecie widzieli rafy koralowe, różnego rodzaju żywe stworzenia, takie jak ryby, jak inne zwierzęta morskie, i będziemy o tym opowiadali. Nasze ekopogadanki o oceanach nazwaliśmy Świat na Błękitnym Szlaku. W każdą niedzielę o godzinie 9 rano będziemy emitowali program na Facebooku i na YouTubie i zapraszamy wszystkich do oglądania. Najbardziej zależy nam na młodym pokoleniu Polaków, którzy dzisiaj może jeszcze się uczą, ale już niebawem, za 10, 20, 30 lat, może będą zajmowali eksponowane stanowiska, nie tylko w Polsce, może na świecie i będą mieli wpływ na to, abyśmy ratowali naszą planetę Ziemię. Może zacznę od tego, kto i co mnie zainspirowało, aby prowadzić ten program. Przede wszystkim ruch społeczny Polska 2050, który kładzie ogromny nacisk na ekologię. Ponieważ jako zawodowy płetwonurek i instruktor nurkowania widzę od kilkunastu lat na balijskich rafach koralowych, jak one się zmieniają i bardzo mi zależy na tym, żeby nasz świat podwodny, szczególnie ten, który kocham, nie zginął. W związku z tym program będzie dedykowany wszystkim ludziom, którzy chcą oglądać, słuchać tego, o czym mówimy, ponieważ myślę, że Wiedza nie jest wystarczająca w naszym społeczeństwie odnośnie właśnie mórz i oceanów. I to byśmy chcieli Państwu przedstawiać w każdy niedzielny poranek.
Dzień dobry. Nazywam się Paweł Skwierawski. Tak jak Piotr jestem zawodowym płetwonurkiem, instruktorem nurkowania i razem z Piotrem będziemy prowadzić specjalnie dla Was Eko Pogadanki.
Witamy wszystkich w pierwszym odcinku naszego cyklu Świat na Błękitnym Szlaku, ekopogadanek o oceanach. Jesteśmy razem z Pawłem tutaj na Bali i będziemy Państwu zarówno mówić, jak i pokazywać filmy spod wody oraz mówić o rafach koralowych, o życiu podwodnym, o tym, co się może wydarzyć, jeżeli my, ludzie, nie będziemy myśleli o niedalekiej przyszłości.
To co, zaczynamy dzisiejszy odcinek? Od czego byśmy zaczęli?
Zacznijmy od samego początku.
Okej, dobra. Wiecie Państwo na pewno, że życie na Ziemi powstało około 4 miliardów lat temu. Jednak przez te 4 miliardy lat, co kilkaset milionów lat, następowało wielkie wymieranie gatunków spowodowane gigantycznymi kataklizmami. Ostatni taki kataklizm nastąpił 66 milionów lat temu, kiedy w Ziemię uderzyła niesamowicie wielka asteroida. W wyniku tego uderzenia życie na Ziemi prawie wymarło. Na szczęście przeżyły niektóre gatunki, które dały początek rozwojowi następnych, nowych. Potrzebowaliśmy aż 65 milionów lat, żeby życie na naszej planecie się odrodziło. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, jaką średnią temperaturę na Ziemi mamy dzisiaj w naszym ostatnim okresie życia Ziemi, czyli w Holocenie, który powstał 11 tysięcy lat temu.
Mamy tylko jeden stopień różnicy na całym naszym globie, różnicy temperatury. I co to nam daje? No daje nam to idealne wręcz warunki do rozwoju, do wegetacji roślin, do tego, aby zwierzęta świetnie się rozwijały, żeby rozwijały się przede wszystkim nowe gatunki. W związku z tym, że mamy tak dobre warunki na Ziemi i tak dynamicznie w czasie tego holocenu rozwijało się życie na naszej planecie, wydawać by się mogło, no, że żyjemy po prostu w bajkowym świecie. Jednak jednym z gatunków, który na Ziemi zaczął dominować, jest człowiek, jesteśmy my. A niecałe 200 lat temu, kiedy rozpoczął się etap pary, kiedy zaczęliśmy wykorzystywać paliwa kopalne, takie jak węgiel kamienny, jak węgiel brunatny, jak pochodne, jak ropę naftową, różnego rodzaju oleje do spalania, żeby przekształcić w procesie spalania te paliwa kopalne na energię elektryczną i tak dalej. W związku z tym spalaniem tych paliw kopalnych, produktem ubocznym, niepożądanym dla naszego życia jest dwutlenek węgla. Do tej pory było tak, że dwutlenku węgla było tyle, ile trzeba. Natomiast dzisiaj tego dwutlenku węgla jest za dużo. Na pewno, Paweł, słyszałeś o tym, że lasy deszczowe Amazonii produkują 20% tlenu na naszym globie. Wiesz coś na ten temat?
Piotr, każdy na ten temat coś słyszał. Niestety to już od dawna jest fikcją. Kiedyś mówiło się, że lasy deszczowe Amazonii produkują do 50% tlenu.
A, 20, niech będzie, że 20.
Tak, ale tego tlenu produkowanego tylko na ziemi, w sensie nie na lądach, nie na oceanach, tylko na lądach.
No tak, bo lądy zajmują tylko 30%.
Nawet mniej niż 30%. W tej chwili naukowcy twierdzą, że ze względu na bardzo mocną ingerencję człowieka w te lasy Amazonii, wręcz lasy pobierają więcej tlenu niż oddają.
No, mniej więcej. Tak.
Czyli konsumują więcej niż są w stanie wyprodukować. To tylko ze względu na bardzo mocną ingerencję ludzkiej ręki w naturalę.
Szczególnie te lasy w pasie równikowym.
Tak.
W tej chwili naukowcy twierdzą, że zdecydowanie najwięcej tlenu produkowanego na lądach produkują lasy dalekiej północy. Mówimy to Syberia, Kanada, Alaska, w tych miejscach, gdzie człowiek jeszcze nie jest w stanie wyciąć wszystkiego, zdewastować. Tam jeszcze w tej chwili produkowany jest tlen na lądzie.
No to skąd mamy ten tlen do życia?
80% tlenu, który w tej chwili jest dostępny dla nas, produkowany jest tym, co widzicie za mną, czyli tam, co jest w morzu, w oceanie.
Mamy tutaj ocean. Słuchajcie, tu jest ocean.
To jest największy producent tlenu, jaki jest na rynku dostępny dla nas. W tych oceanach fitoplankton, który się znajduje bardzo płytko pod powierzchnią, w wyniku fotosyntezy pobiera z atmosfery zewnętrznej dwutlenek węgla i nie tylko, bo różne inne pierwiastki, i przekształca to w czysty tlen, produkując to, co jest naszą najważniejszą dietą, czyli tlen.
I potrzebne jest co? Tu, co mi pada na głowę w tej chwili? Słoneczko też jest potrzebne do procesu fotosyntezy.
Mi to słoneczko bardziej pada na głowę.
No dobrze, no. W końcu prowadzimy ten program na wesoło. No. Nie tylko po to, żebyśmy się dowiedzieli, bo przecież wy często wiecie tak naprawdę, co się dzieje. Ale my z Pawłem będziemy wam mówili przede wszystkim o oceanach i o tych miejscach, które są w tej chwili piękne. Ale jeżeli o to nie zadbamy, to te piękne miejsca umrą. Umrą rafy koralowe. W następnych odcinkach o tym będziemy mówić. Dzisiaj rozpoczynamy nasz program od takiej wiedzy podstawowej.
Ja myślę, że oprócz tego, że pokażemy Wam to, co się dzieje w oceanach, jak one wyglądają, według nas jedne z najpiękniejszych miejsc nurkowych na świecie, z przepięknym życiem, to teraz chcielibyśmy Was zaprosić, pokazać Wam, jak to faktycznie wygląda. Co tam pod wodą ciekawego można spotkać. Tyle.
No, także pokażemy Wam te piękne rafy, o których żeśmy wspominali, ponieważ my je eksplorujemy, a szczególnie teraz w tym okresie, kiedy mamy tutaj bardzo mało gości z Polski, to sami z Pawłem jeździmy i eksplorujemy nowe miejsca nurkowe i właśnie na takie miejsca będziemy Państwa zapraszali. A już w następnym odcinku zapraszamy na wycieczkę nurkową z naszymi przyjaciółmi Polakami, którzy tutaj mieszkają, z ich rodzinami, z dziećmi i zobaczycie Państwo, jak piękne miejsca mamy tutaj do nurkowania. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam.